Błagam, wróćmy do wymieniania się karteczkami. Jak patrzę na, na to wszystko, na ten segregator, to mi się tak przypomina dosłownie moja klasa, nie wiem, jeden trzy i wymienianie się tym wszystkim na przerwach. Hannah Montana, to jest w ogóle, nie wiem, moje dzieciństwo całe. Naj, najmniej lubiana karteczka, pamiętam, najmniej lubiane karteczki to były, o, tego typu karteczki. Wiecie, takie, o, one nie były ani śliskie, ani takie, no po prostu takie zwykłe karteczki. I pamiętam, nikt nie chciał się za nie wymieniać, ale o, Winx, Winx śliska, brokatowa karteczka, to było po prostu, to było coś. Zaraz zobaczymy, czy mam jakąś brokatową karteczkę z naklejka Violetta. Naklejka Violetta, ale czy mam jakąś brokatową? Winx, Boże, to jest karteczka w ogóle, jak byłam dzieckiem. Błagam, wróćmy. Wróćmy do wymieniania się karteczkami. To pamiętam, mama mi kupiła. Chce mi się ryczeć.